Rozpoczęłyście fazę play-off od spotkania z Polonią Bytom. Te mecze z bytomiankami na pewno są zawsze bardzo dużym wyzwaniem, więc zapytam najpierw, jak podsumujesz w ogóle to spotkanie dzisiejsze?
E, Wydaje mi się, że zagrałyśmy dobrze. Było wiele błędów, które można poprawić, ale nie był to nasz najgorszy mecz. Pokazałyśmy, że potrafimy walczyć i że nie poddajemy się, że gramy do samego końca.
Z czego najbardziej jesteś zadowolona po tym meczu?
Że nie bałam się tych przeciwniczek, nie bałam się podejść do nich, podjechać i po prostu na siebie wziąć ten strzał od nich, że po prostu nie uciekałam od tego krążka.
Dzisiejszy mecz na pewno był dużo trudniejszym spotkaniem od tego, czy od tych dwóch z sezonu zasadniczego, bo też rywalki miały mocniejszy skład. Ale czy mogłabyś jakoś porównać te mecze?
E, no, był to zdecydowanie mocniejszy mecz, bo jednak e, seniorki umiały dobrze rozegrać tą grę, dobrze się ustawić, wiedziały, taktycznie grały i po prostu, no po prostu <laughs> nas robiły tym, w tym hokeju. Ale grając z tą młodszą ligą, e, to też były ciężkie mecze, też umiały się te zawodniczki dobrze ustawić. No na pewno ten mecz był dla nas bardzo dużą lekcją i dużo z niego wyniesiemy.
Jeszcze ten sezon się dla was nie skończył, ale jakbyś mogła do tej pory go podsumować, to jaki jest to sezon w ogóle dla was?
E, wydaje mi się, że to jest dobry sezon. E, u nas nie ma za dużo dziewczyn do grania, a na to, ile mamy, naprawdę umiemy pokazać to, że umiemy grać i to, że po prostu walczymy o to, o to, żeby pokazać się z jak najlepszej strony.
A jaki jest to sezon dla ciebie? Czy jesteś zadowolona ze swojej gry i z tego, ile punktów do tej pory masz?
Wydaje mi się, że jest to mój jeden z najlepszych sezonów, bo nie, nie gram też za dużo, ale widzę duży progres w swojej grze i w tym, że po prostu idę do przodu.
Na co według ciebie stać was w tych kolejnych meczach? Czy jaki ogólnie jest cel wasz jeszcze teraz do końca sezonu?
Um, wydaje mi się, żeby pokazać, że jednak to, że jesteśmy na tak niskim miejscu, nie znaczy, że jesteśmy tak słabe i że po prostu nas olewać, że my też potrafimy grać i też umiemy pokazać się dobrze.
A jakie jest twoje takie sportowe marzenie największe?
Wydaje mi się, że po prostu dostawać się do kadry, no i tam się pokazywać dobrze.